Robimy! Wygrywamy! Słyszeliście? Wygrywamy!
Ale z was tryhardy, zamiast samemu odkryć to na gotowca, aby czasem przez pomyłkę nie odkryć innej świetnej kombinacji. Kocham was. Cześć, z tej strony Spiidy. Battlefield 6 już jutro i jeżeli już na samym starcie gry nie chcecie tracić czasu na rozkminy, którą broń opłaca się levelować na sam początek, ten poradnik jest właśnie dla was. Przypominam o zostawieniu łapy i suba dla aktywności i jedziemy! Tutaj bezapelacyjnie według mnie wjeżdża M4A1, która to jest dostępna już od samego początku gry. Bardzo mały odrzut, łatwo ją kontrolować i jest nadzwyczaj uniwersalna. Jeżeli chodzi o dodatki, to polecany setup to tłumik standardowy, 14,5 calowa lufa pod prędkość pocisków, chwyt przedni 6H64, najdroższy i najlepszy do kontroli odrzutu, magazynek 36 naboi, amunicja softpoint, która zwiększa obrażenia za heada aż o 35%. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe dodatki, takie jak celownik, to już zostawiam w waszej preferencji. Tutaj do wyboru mamy SGX, który jest dostępny od samego początku gry, oraz PW7A2, który odblokowujemy na poziomie 13 kariery. I mi osobiście o wiele lepiej grało się SGX-em. Być może dlatego, iż w późniejszej fazie gry przesiadłem się na M4A1 i po odblokowaniu PW7A2 zagrałem tę chwilę i powiedziałem nie. To nie dla mnie. Totalnie ta broń mi nie siadła. Jak już mapa była pod bliskie starcia, o wiele przyjemniej grało mi się wymaksowanym SGX-em, który w moim odczuciu lepiej spisywał się na dalsze dystanse. A teraz łapcie mój setup. Tłumik standard, lufa 8, chwyt przedni kompakt, 36 naboi magazynek i miękka amunicja. Reszta wedle preferencji, o ile wystarczy Wam punktów. W przypadku LMG wybór tak naprawdę zależy od Was. Jeżeli wolicie mniejszy odrzut, bierzcie KMS-a, jeżeli natomiast interesuje Was większa szybkostrzelność kosztem odrzutu, to polecam L110, na którego to usługi sam się zdecydowałem. A wyposażyłem go w tłumik CQB, lufę 465, chwyt przedni za 35 punktów, magazynek 100 nabojowy ze względu na koszta oraz amunicję pod piechotę. Jeżeli chodzi o snajperkę, to wybór podczas bety był dość prosty. Była tylko jedna opcja, jaką jest M2010, którą to rozegrałem może maksymalnie 15 minut. Wybór dodatków też był mocno ograniczony, więc nie było w czym zbytnio przebierać. Tutaj niestety Wam nie pomogę, lecz wykorzystam ten moment do zaproszenia Was do częstszego wpadania i zaglądania na kanał. W planach są kolejne poradniki przeplatane intensywnymi gameplayami, a już pierwszy z nich leci tuż po oficjalnej premierze. Będzie to gorący komentarz z pierwszej rozegranej gry o godzinie 17. Jak będzie Was więcej, z pewnością pomyślimy o wspólnym plutonie i starciach na nowym polu bitwy. Zostawcie suba, łapę i komentarz i widzimy się już w ten piątek. Strzała!